Józef Warchoł już z wyraźnymi śladami ostatnich walk ringowych na twarzy. To właśnie jest trener Tomasza Waleńskiego, którego widzieliśmy przed chwilą. Józef Warchoł, 10 tytułów Mistrza Polski już ma na swoim koncie, w ogóle legenda, śmiało można powiedzieć, kickboxingu w swoim kolejnym występie o koronę Mistrza Polski.
Dobrze. Przywitać się. Proszę. Panowie, 3 razy 2 minuty kickboxing, proszę kopać powyżej pasa.
Jego rywalem jest Marcin Rogozik.
Komenda stop, przerywamy uderzenia, tak? I kickbox. Czas, pierwsze starcie, patrz!
Z sentymentem patrzę, Mariusz, na walki Józefa Warchoła. Ten zawodnik jest po prostu niezniszczalny. Teraz trochę zmienił kategorię, parę kilogramów schudł. No, wygląda doskonale, demonstrował nam tutaj swoje mięśnie. Zrobił bodajże 3 operacje kolan, bo miał bardzo już nieciekawą sytuację ze stawami kolanowymi i stwierdził, że on dalej będzie walczył jeszcze ciągle, nawet Mariusz mówi o tym, że będzie walczył o mistrzostwo zawodowe świata i wtedy dopiero zakończy karierę.
Tak, Józkowi się naprawdę należą duże słowa uznania za to, że mimo tych wszystkich kłopotów zdrowotnych ciągle wraca do ringu.
Nie obracaj się.
No i się prezentuje dosyć nieźle, bo po prostu przy powrocie do ringu w tym sezonie już zdobył Puchar Polski, który był, no i teraz trwa walka o kolejny tytuł Mistrza Polski.
Nie trzymaj. Patrz!
Józef Warchoł jest bardzo lubiany w środowisku kickbokserskim. Często opowiada się o nim różnego rodzaju anegdoty o pierwszej pięści Koszalina.
Główka, główka wyżej. Patrz!
Myślę, że Mariusz tutaj też mógłby coś powiedzieć. W każdym razie jest on rzeczywiście legendą kickboxingu. Nie chcielibyśmy się żegnać. Proszę zobaczyć Józka Warchoła.
Druga uwaga, nie obracaj się.
On tutaj poluje w tej chwili już na cios. Chciałby efektownie zakończyć ten pojedynek.
Tak.
Musi zresztą uważać na swoje oko, dlatego nie chciałby walczyć pewnie zbyt długo.
Zawsze. No Józek ma silny cios, przekonali się jego zawodnicy w walkach eliminacyjnych. No i widzimy, że tutaj widzimy siłę i destrukcję jego uderzeń na przeciwniku, którym jest Rogozik Marcin z Sport Kraków.
Krok tył.
Józek stara się konsekwentnie iść do przodu, wymęcza i wyniszcza swojego przeciwnika.
Nie ściągaj.
No,
Przerwa.
na pewno ta runda zapisana na korzyść jest Józka Warchoła, gdyż widać było tam kilka celnych i mocnych trafień.
On, proszę Państwa, nie boi się dosłownie nikogo.
Czy to na ringu, czy w życiu prywatnym. Taki właśnie jest Józef Warchoł. Ostatnio sparował z zawodowym bokserem Albertem Sosnowskim, którego walki pokazujemy Państwu w telewizji Polsat. Sosnowski waży ponad 100 kg, Warchoł 81. No i prawie 30 kg różnicy nie robiło tutaj nic dla Józka, który dzielnie stawał w ringu. No, otrzymał dużo bardzo mocnych ciosów od Sosnowskiego, ale właśnie już chociażby sam fakt, że został wybrany na sparring partnera, wiele mówi o charakterze i umiejętnościach Józefa Warchoła. Już rwie się do walki, już, już, już nie musi odpoczywać. On mówił mi, że ma wspaniałą kondycję, cały czas żyje tym sportem i nie chce się pogodzić z tym, jak ktoś mu mówi, że już Józio mógłby wreszcie zawiesić rękawice na kołku.
Na miejsce. Drugie starcie. Kickboxing, panowie. Czas.
No Józek dalej konsekwentnie będzie starał się wygrać tą walkę. Tak samo na pewno stara się jego przeciwnik. Także widać, że Józek jest silniejszy fizycznie i on to po prostu tutaj w tej walce dyktuje na razie warunki. Ładne przepuszczenie. Widać, że Józek poluje na cios. Widać, że chce po prostu zakończyć to przed czasem.
Główka wyżej, główka wyżej.
No, w pierwszej rundzie było widoczne nawet na powtórce bardzo mocny taki prawy krzyżowy w wymianie, który doszedł celu.
Kickbox, kickbox.
No i on na pewno zrobił na jego rywalu wrażenie.
Nie unika też kopnięć. Muszę Państwu powiedzieć, że dla niego każde kopnięcie wiąże się z dużym ryzykiem. Jak mówiłem, zarówno lewa, jak i prawa noga operowana, konkretnie staw kolanowy. No on jest naprawdę niezniszczalny.
Lekko.
I znowu, i teraz bardzo niebezpiecznie w tym narożniku, oby Rogozik uciekł spod pięści Józefa Warchoła. Ale ten ustawia sobie rywala cały czas, znowu jest pod linami Rogozik i znowu niebezpiecznie, musi bardzo uważać.
Józek też musi przy tych wymianach troszeczkę uważać, bo po prostu idzie pełnym ciałem na zawodnika.
Za bardzo wierzy w siłę swojego ciosu, że nie liczy się z konsekwencjami, gdyby napotkał jakąś kontrę.
Tak, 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 tak. I po prostu może
Nie ściągać, nie trzymać oboje.
nie chcieliby na pewno kibice Józka Warchoła widzieć sytuacji, że po prostu nadziewa się na przypadkowy jakiś cios w tej wymianie, który mógłby skończyć to się przykrymi konsekwencjami dla niego. Tu nie było po ciosie, to po prostu zawodnik się poślizgnął na... No i walka dalej będzie kontynuowana.
No, no, no. I teraz właśnie <laughs> moment dekoncentracji. A cios poniżej pasa Józka.
No i po stopie jeszcze.
No ale bez konsekwencji.
No, zdecydowana przewaga Józka w tej walce jest.
Józef Warchoł, pierwsza pięść Koszalina. O właśnie, tutaj ten końcowy cios.
No, doszedł, był to uderzony nieczysto i poniżej pasa.
Rywale,
Ale na pewno nie był to zamierzony faul z strony Józka.
oczywiście, rywale Józefa Warchoła już niektórzy, na przykład jak Robert Złotkowski, przeszli do zawodowego boksu. No pierwszy Robert Złotkowski znalazł sposób na Józka Warchoła, zdecydowanie mniej, znaczy gorzej zbudowany fizycznie, no ale po prostu z dobrą techniką poradził sobie wtedy z Józefem Warchołem, który długo nie mógł przeżyć tych porażek.
Panowie, trzecie starcie, proszę kopać. Tak, jeden i drugi. Czas, walcz! Wyżej, kop!
Później słynne boje Józka z Markiem Marszałem, ale może, proszę Państwa, o tym przy okazji już walki Marszała, bo teraz zobaczmy, co się dzieje w tej rundzie.
No widzimy, że w tej trzeciej rundzie dalej konsekwentnie Józek prze do przodu. No przy okazji sam inkasuje czasami jakieś tam, które
Czas, drugi narożnik, czas.
Tak jest, Józek nie ma czasu
ciosy dochodzą do niego do głowy.
Na miejsce.
nawet, żeby obmyć ochraniacz, oddać swojemu sekundantowi.
Na miejsce, czas.
Szkoda mu czasu, on tutaj sam sobie podniósł rękawicą, idzie do przodu, bo
Tak.
Wyżej, wyżej.
chciałby widzieć swojego rywala na deskach.
Tak. To właśnie cechuje Józka, że on za wszelką cenę dąży nie tyle co do zwycięstwa, ale również do znokautowania swojego przeciwnika.
Kickbox, kickbox. Czas, czas. Panowie, nie ma backfistu. I kickboxing, proszę kopać, tak?
Co na pewno się podoba i dostarcza wielu emocji kibicom. Bardzo silne ciosy, trzy takie pod rząd były na korpus.
Oj, tak jest. <laughs>
Tak, zażył całą serią. No i liczenie, tak.
Ogień. Drugi narożnik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, garda, 8.
Wreszcie Józek zobaczył to, co chciał. Jest liczony jego rywal. Już teraz może być spokojny. Już, już. Czyha na swojego rywala. To jeszcze mu za mało.
Na pewno jego rywal myśli już o tym.
Jeszcze trochę zostało do końca. Odkryty kompletnie Józef Warchoł tak właśnie łapie te ciosy.
Stop, nie pchaj, nie pchaj.
No troszeczkę takiej nieczystej, że tak powiem, gry z obu stron.
Gotowy?
Małe zamieszanie. No widać,
Nie trzymaj głowy, nie przytrzymuj.
że Józek naprawdę stara się wygrać tą walkę za wszelką cenę. Idzie ostro, konsekwentnie nie zadowala się tym dotychczasowym jej przebiegiem.
No czasami Józek się troszeczkę zapomina w tych atakach, po prostu otrzymuje ciosy takie, na które się nadziewa niepotrzebnie.
I koniec.
No na pewno zasłużone.
Józef Warchoł na pewno zdobywcą kolejnego, rozpoczął drugą dziesiątkę swoich tytułów mistrzowskich. No ale mam nadzieję, że już 20 tytułów na swoim koncie nie będzie miał, że naprawdę zajmie się kickboxingiem, ale już niekoniecznie na ringu. Po prostu bardzo lubię tego zawodnika, ale no to jest ciężki kawałek chleba i tych ciosów za każdym razem trochę trochę się zbiera, co zresztą widać po Warchole.
No może być Józek zadowolony z siebie, tak. No na pewno Józek powinien być z siebie zadowolony. Kolejny tytuł mistrza Polski i no po dosyć efektownej walce.
To był cały Józef Warchoł i zobaczmy jeszcze raz, jak to wyglądało pod koniec trzeciej rundy.
Tak. Widzimy serię. Są właśnie te ciosy na korpus, które doszły. Raz, dwa i na pewno jeszcze trzeci.
Potworna determinacja. Właśnie przeszedł obok nas Józef Warchoł. No i opłaciło się. Teraz jak to wyglądało?
Tak.
Przymierzone, zakręcone i efekt widoczny.
Tak, gdzieś tak z naszej pozycji tak wyglądało, tak jakby to koło ucha tylko to kopnięcie wpadło. Na pewno go trochę ogłuszyło.
Proszę Państwa, witam przy moim stanowisku Józefa Warchoła. Proszę zwrócić uwagę na kontuzję oka, ale lód szybko pomoże i niedługo już o tym zapomnisz.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich telewizów Polsatu i oczywiście sympatyków kickboxingu.
Pytałem się o twoje oko.
No, moje oko uległo w pierwszej walce, w pierwszej rundzie. No, spuchło mi bardzo po takim nietypowym ciosie. Dostałem kciuka nasadą, nie wiem, jak to wyglądało, ale bałem się bardzo, że może mi nawet łuk brwiowy pękł, ale jednak skończyło się na dużym opuchnięciu.
Józef Warchoł, proszę Państwa, mówiłem to także w trakcie jego walki, bardzo twardy zawodnik i teraz chyba z przyjemnością zobaczysz także Twardziela Marka Marszała, z którym toczyłeś pamiętne boje, nawet niegdyś wygrażaliście sobie nawzajem pięściami, który z was jest lepszy, ale wiem, że teraz już jest przyjaźń, razem sparowaliście, on jest w kategorii 91 kg, Józek Warchoł teraz taki bardzo szczupły, proszę państwa, 81 kg, konfliktu nie ma, myślę, że będziesz trzymał za niego kciuki.
Wszystko jasne?
Nie, nigdy nie było konfliktu z Markiem.
Powodzenia.
Marek sobie oczywiście żartobliwie żartował.
Wracacie do narożników, czekacie na komendę. Panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio, panie sędzio.
Trzymam za niego kciuki i mam nadzieję, że Marek zdobędzie tytuł tutaj mistrza Polski.
Czas proszę walczyć.
Marek Marszał w czerwonych spodniach, jego rywal Wojciech Gołaszewski w czarnych. No powiedz, jak powinien walczyć tutaj Marszał? Znasz go przecież doskonale.
Konsekwentnie Marek musi tutaj wyprzedzać blisko przeciwnika. Jest bardzo silnym zawodnikiem, bardzo silny uderza, nietypowo i jest dobrze przygotowany.
Stop! Proszę wyżej kopać. Słyszysz? Walczyć!
Sparowaliśmy z Markiem Marszałem tydzień temu, przyjechał do mnie do Koszalina, mieliśmy 3 sparingi. No, nie ukrywam, że potraktowaliśmy sobie też bardzo szkoleniowo i no, Marek jest w dobrej formie. Boję się tylko o niego, żeby coś nie łyknął, niepotrzebny jakiś cios, który może właśnie powalić Marka.
Stop! Czas!
Zawodnika, który walczy z Markiem Marszałem, nie znam, widzę go po raz pierwszy.
Neutralny narożnik.
No, Marka znam, spotkałem się z nim wielokrotnie.
Możesz walczyć? Neutralny narożnik.
Także uważam, że na razie jest krótka przerwa.
Proszę bardzo. Ostrzeżenie, za niska technika. Ostrzeżenie, za niska technika. Ostrzeżenie, za niska technika. Nie rób tego więcej. Czas proszę walczyć.
Ostrzeżenie.
Bardzo duża, wszystkie techniki, techniki nożne i ręczne są składane w bardzo ogromną siłą.
Stop, czas! Neutralny narożnik, proszę poprawić czas.
Marek Marszał jest bardzo silnym, bardzo mocnym zawodnikiem, bardzo silno bije. No, mogę Państwu powiedzieć, że wyciska na klatce 170 kg, także bije bardzo silno, jest nieobliczalnym
Dwie osoby oprócz zawodnika. Jedna osoba proszę odejść. Dziękuję.
A ile Józek Warchoł wyciska?
zawodnikiem, potrafi bardzo silno. No ja wyciskam 120 kg, mam życiówkę mam 130, ale wyciskam obecnie 120, także siła jest tak zwana cały czas jednakowa, ale mogę powiedzieć o Marku, że jest bardzo silnym zawodnikiem.
Teraz to trochę mniej na pewno, bo schudłeś. Wasz bilans staje się, jest na twoją korzyść. Marszałowi udało się z tobą wygrać tylko raz, dobrze mówię?
Wyżej głowa.
Raz wygrał Marek na punkty, bo ja nie byłem przygotowany, to było rok temu.
Walczyć.
Widzą Państwo, już
Neutralny narożnik.
Chyba
będzie prawie koniec walki.
2,
koniec walki.
Jeżeli zawodnik
3, 4, 5, 6, 7, 8.
dojdzie do siebie, to sądzę, że Marek poprawi i będzie koniec walki.
Możesz walczyć. Garda.
Proszę słuchać komend. Walczyć!
No, Marek teraz będzie przymierzał, spokojnie, powolutku. O, też go zachwiało Marka, o, bardzo wymiana ciosów, odsłoń.
O! To jest właśnie to, co mówił Józef Warchoł.
Neutralny narożnik.
Bardzo silne.
Daje odpocząć sędzia Marszałowi, złapał parę sekund, ale zachwiał się na nogach, tam był chyba na punkt, na brodę,
2, 3, 4, 5, 6,
Dał się trafić
zupełnie niespodziewanie.
7, 8.
Marek bardzo silnym lewym sierpem.
Czas. Pani doktor, proszę. Proszę, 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 proszę do narożnika.
Także no, walka będzie bardzo emocjonująca.
Proszę wytrzeć nos.
No.
Czy ten nos jest cały?
Ależ się zmieniła sytuacja, zupełnie niespodziewanie zmieniła się sytuacja. To jest właśnie to, jeszcze raz przypomnę, co powiedział Józef Warchoł. Praktycznie mieliśmy w tym momencie mieć zakończenie akcji
Wydaje mi się,
Pojedynku.
przez Warchoła, natomiast jeszcze raz poprosimy może realizatora o ten fragment. Widać było, że... O, zobaczmy jeszcze raz. O, właśnie tutaj zupełnie był poza sobą, poza sobą.
Marek tak, zachwiał się na nogach.
Był moment, a upadłby na deski ringu.
było przerwy. Ja wziąłem czas. Co wy robicie?
Zbyt bardzo się odsłonił po tym liczeniu i nie trzymał szczelnie gardy, no i Marek zainkasował właśnie bardzo mocny, silny cios.
Był koniec? Nie było. Co wy robicie? Proszę bardzo, walczyć! Stop!
I koniec. I miał szczęście tutaj
Ale
Ale ja nie mówiłem stop, a
Marszał.
Marek konsekwentnie teraz dojdzie po tej rundzie do walki.
odesłałem go do narożnika.
Ja myślę, że zawodnik po prostu przypadkowo Marka trafił, ale będzie w następnej rundzie na pewno inaczej.
No ale właśnie to jest to, na co za każdym razem zwracamy Państwa uwagę. Boks, już te kategorie wyższe.
Tak, bardzo silne ciosy.
Wszystko może zmienić się w ułamku sekundy, właśnie jak teraz.
O właśnie, Marek się potknął dosłownie, zachwiał na nogach, otrzymał bardzo silne uderzenie.
Chyba sam Gołaszewski, Józek był trochę zaskoczony tym, co zrobił.
Tak.
O właśnie.
O właśnie.
<laughs> Takie ciosy, akurat ten nie doszedł, ale taki cios może zmienić zupełnie obraz walki. A tak to wyglądało. Był w potwornych tarapatach rywal Marszała.
Marek musi trzymać szczelnie gardę, bardzo szczelnie gardę, bo właśnie zawodnik z Wrocławia jest bardzo wysokim zawodnikiem i bije takie nietypowe ciosy właśnie sierpowe, które mogą właśnie Marka...
Stop! Czas! Czas!
Marek może zainkasować taki właśnie jeden przypadkowy cios, który może być
Neutralny, neutralny. Możesz walczyć? Okej, wytrzyj rękawice. Czas proszę, walczyć!
dla Marka końcem walki.
Na pewno trochę go to podbudowało. Mówię o Gołaszewskim, taki niespodziewany cios.
Marek bije teraz na pełną
No ale Marszał teraz jest
Wyżej kop, Wrocław.
siłę, na pełną siłę.
bardzo mocne kopnięcia na wątrobę.
Już nie popuści zawodnikowi. Bardzo ładnie teraz prawy prosty na dół. Żeby tylko się Marek nie odsłonił i trzymał szczelnie gardę.
Bardzo ładnie. Kopnięcie, roundhouse kick. Wymiana bardzo silnych ciosów. Marek już trafił. Bardzo ładnie, tak, bardzo ładnie i konsekwentnie, bardzo ładnie, tak.
Kickboxing.
Oj, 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 oj i tak jest, tak jest, tak
Neutralny,
Już jest,
jest, tak jest.
neutralny.
powiedziałem Państwu na początku,
2, 3, 4, 5,
Czy się podniesie?
że będzie koniec walki.
6, 7, 8. Możesz walczyć. Garda.
Będzie walczył Gołaszewski, to nam się podoba,
Walczyć.
A Marek teraz, Marek dopełni formalności teraz na pewno.
bo chyba nie ma już większych szans.
Będziemy spokojnie, powolutku, bardzo ładnie wykorzystuje swoje techniki. I będzie zaraz końcówka. Koniec walki przed czasem.
Stop, czas! Neutralny narożnik, neutralny narożnik.
Ale znowu.
Znowu przypadkowy cios, ale akurat kask tutaj trafił zawodnik z Wrocławia.
Panowie, zaraz zostanie ostrzeżenie przez was. Proszę się odwrócić do narożnika.
No ale
Proszę do narożnika.
Marek używa właśnie zawsze kasku Top Tena, a kaski Top Tena nie są zbyt dobre, ponieważ są bardzo śliskie i często spadają na oczy.
Odwróć się, odwróć się. Odwróć się przodem do ringu, okej. Proszę bardzo, czas proszę walczyć. Na dół, na dół, na dół.
mieli okazję, aby trochę odpocząć obydwaj, ale znowu do przodu idzie Marszał, ale mi podoba się Gołaszewski
Walczyć.
Zaczyna się,
za to, że nie chce się poddać, że walczy.
naprawdę w tej walce jest ogromna wojna z jednej strony i z drugiej strony.
Co się dzieje w tej chwili?
Marek ładnie bardzo po dole bije i będzie koniec walki.
Kickboxing.
Dosłownie nie podaruje zawodnikowi z Wrocławia.
Wyżej kop.
Już nie wie, z której strony uderzać Marek.
Stop, stop, stop.
Oj, teraz był bardzo mocny
Plamę ciosów.
Proszę słuchać komend.
cios,
Będzie koniec walki.
gdy zawodnik był już w parterze.
Raz. Neutralny. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I czy znowu będzie chciał walczyć? Czy będzie chciał walczyć?
Sądzę, że
Spojrzyjmy mu w oczy.
Garda, garda.
sędzia przerwie pojedynek.
RSC.
Tak jest, przerwał pojedynek. Marek wygrywa przed czasem w pięknym stylu po raz pierwszy w finale Mistrzostw Polski.
Chodziło o to, żeby cię uratować od koła. Wracaj do narożnika. Zaraz sobie podziękujecie.
Gratulacje do Marka Marszała. Cieszę się bardzo, że Marek wygrał, ponieważ razem się przygotowaliśmy, razem sparowaliśmy i to się cieszy.
Gratulacje dla Marka Marszała. Ten pojedynek też nam się bardzo podobał. Brawa dla jego rywala. Nie sposób odmówić mu ambicji, bo tych ciosów no, zebrał bardzo dużo, ale już jak widać jest z nim wszystko w porządku.
Uważam, że ta walka była bardzo emocjonująca.
Teraz podadzą sobie rękę.
Właśnie w finałach Mistrzostw Polski. Dostarczyła kibicom dużo, dużo właśnie emocji, bo było liczenie z jednej strony i z drugiej strony, także nie wiadomo w pewnym momencie, dla kogo się mogło skończyć zwycięstwo tego pojedynku. No ale niestety Marek Marszał wygrał, jest mistrzem Polski. Gratulacje od Józka Warchoła.
Proszę sobie podziękować.
A to wiele znaczy, proszę Państwa.
Gratuluję.
Powtórzył tytuł z poprzedniego roku, ale już w kategorii wyższej. Ja znowu wygrałem w kategorii niższej, także cieszę się bardzo i gratulacje dla Marka.
Zaśmiał się w tej chwili Józef Warchoł, ponieważ Marek Marszał wskazał ręką na niego. Kiedyś ten gest spowodował podniesienie ciśnienia krwi u Józka, ale było to na ringu po ich pojedynku. I za chwilę przed nami ostatnia walka dzisiejszego wieczoru.